Witam Was w kolejnym vlogu. <clears throat> Dzisiaj razem z moim towarzyszem, który się na kamerze nie pokaże. Yy, idę trochę pochodzić po Parku Mikołowskim, w którym nie byłem od dwóch tygodni, a przed tym od wielu, wielu miesięcy, więc trochę <clears throat> Wam nagram. Także intro i lecimy. Witam Was. Właśnie przekroczyłem granicę osiedla i parku i już wchodzimy na dzikie tereny plant. Także teraz już obraz z aparatu, bo telefon jest zły.
Dzisiaj w końcu, po bardzo długim czasie, w sumie byłem tam w ostatnim tygodniu, ale tylko na początku tej dzikiej części parku, byłem w parku Planty Mikołowskim, parku Planty Duże. W parku Planty Małe nie ma nic ciekawego, bo tam są jakieś kompozycje różane, a to nie dla mnie, bo ja wolę takie raczej bardziej krajobrazowe niż ogrodnicze, bo ogrodnicze działkę to ja mam swoją. Więc tak, trochę historii tego parku wam powiem. Jest ona bardzo ciekawa, bo y, zaczyna się w tysiąc siedemset bodajże czterdziestym szóstym roku, kiedy to księżna Charlotta y, tęsknie wy-, wyczekiwała swojego męża i wpadła razem z koniem do rzeki, która dzisiaj nazywa się Jamna. Oczywiście początek Jamny, który wpływa pod ziemię w południowej części miasta Mikołów, nazywa się Potok Aleksander, dopiero później, gdy wypływa za centrum miasta spod ziemi, nazywa się już Jamna. Jest prawobrzeżnym dopływem Kłodnicy. Park został nazwany Charlottenthal, czyli najprawdopodobniej, z tego co wiem, nie, nie znam się na niemieckim, ale jest to najprawdopodobniej wspomnienie Charlotty. Jeżeli umiesz po niemiecku, to w komentarzach mnie popraw. Nie znam się na niemieckim i szczerze nie chcę się znać. Co by dalej powiedzieć? W parku toczyły się zaciekłe walki w czasie drugiej wojny światowej między żołnierzami Związku Radzieckiego i trzeciej Rzeszy, kiedy to yy, Mikołów był wyzwalany przez Związek Radziecki. Dokładnie dwudziestego czwartego stycznia bodajże tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku armia niemiecka wycofywała się przez wzgórza w tym parku, które zresztą zobaczycie na tym filmie, już może widzieliście, nie wiem jak ten film zmontuję jeszcze. Być może tą gadkę teraz dam na koniec. Park bardzo ładny, są tereny pozostawione dziko same sobie, co mi się bardzo podoba. Te tereny dzikie są bardzo ładne do fotografowania, do, przede wszystkim też do filmowania, nagrywania i do skupienia się trochę i odsapnięcia od tej rutyny miejskiej. Park znajduje się bardzo, bardzo blisko centrum miasta, ponieważ jego północna część, czyli Park Planty Małe, sąsiaduje już bezpośrednio z rynkiem, a Park Planty Duże sąsiaduje bezpośrednio z moimi działkami, oczywiście na południu, a jest to różnica trzech kilometrów, więc park jest wielki.
Na obrzeżach tego parku od strony zachodniej znajduje się osiedle dawniej trzydziestolecia P R L, obecnie Park przy Plantach, przepraszam, osiedle przy Plantach. I te bloki tutaj, wy ich nie widzicie, ale są przy moich działkach, to już są właśnie bloki tego osiedla. Od strony wschodniej jest pomnik pomordowańców w czasie wielkiej wędrówki z obozów, która przetoczyła się przez miasto Mikołów. Stary kirkut żydowski też się znajduje. Jest to zabytek, bardzo ładne zdjęcia tam wychodzą i trochę szkoda, że pamięć tych ludzi tak zaginęła, że to wszystko tak zarosło, ale teren jest ogrodzony i nie da się o to dbać. Co do planów, które snułem, to coraz bardziej chyba prawdopodobne, że to się uda. Też przechodzę trochę na nowy styl filmowania, bo ten stary przed przerwą był trochę taki staromodny, może nie tak, ale tak mi się wydaje przynajmniej. Dobrze, to tyle na dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku.